Na wstępie chciałbym przywitać wszystkich tutaj zebranych. W szczególności witam przedstawicieli naszych mediów lokalnych, którzy są przekaźnikiem wiadomości istotnych dla mieszkańców naszej małej ojczyzny, jaką jest gmina Kartuzy. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, aby przedstawić Państwu kandydata na burmistrza Kartuz, pana Andrzeja Bystrona oraz osoby, które są kandydatami do Rady Miejskiej w Kartuzach, które startują z dwóch komitetów. Nasza Gmina Wspólna Sprawa oraz drugiego komitetu Głos Mieszkańców. Naszym kandydatem na burmistrza jest pan Andrzej Bystron, aktualnie radny powiatu kartuskiego, wcześniej radny gminy Kartuzy. Osoba, która od zawsze, niezależnie od pory dnia czy dnia tygodnia, jest w stanie zaangażować się w pomoc drugiemu człowiekowi. Osoba, która nie rozgranicza spraw do załatwienia na sprawy małe i duże. A to dlatego, że czasami mała rzecz typu dziurawa droga, brak oświetlenia jest dla naszego mieszkańca ważniejsza niż konkretne działanie typu budowa obwodnicy Kartuz czy kanalizacji na terenach wiejskich, czy też drogi łączącej całe Kaszuby z portem lotniczym w Gdańsku, która powstanie właśnie za sprawą inicjatywy pana Andrzeja Bystrona. Nasz kandydat po zaprezentowaniu kandydatów na radnych przedstawi Państwu swoje główne założenia programowe. Jeżeli chodzi o kandydatów na radnych, są, proszę Państwa, wśród nas osoby, które w swoich poglądach oraz doświadczeniu bardzo się różnią. Są osoby doświadczone, radni obecnej kadencji, wieloletni radni mogący doświadczeniem służyć innym, ale jest też wśród nas bardzo wielu ludzi młodych, którzy dopiero jak gdyby zaczynają swoją przygodę z samorządem. Osoby, które startują z dwóch komitetów wyborczych, Głos Mieszkańców oraz Nasza Gmina Wspólna Sprawa, pokazują, że niezależnie od poglądów, wieku, doświadczenia, można znaleźć płaszczyznę do wspólnej rozmowy, wspólnego dialogu, wspólnego porozumienia, bo nam wszystkim tutaj zebranym, jak i panu Andrzejowi Bystronowi przyświeca jeden cel. Tym celem jest rozwój naszej gminy. Łączy nas jedno. Dobro właśnie naszej małej ojczyzny, gminy Kartuzy. Chcemy się wspólnie wsłuchiwać w głos naszych mieszkańców, gdyż nasza gmina to nasza wspólna sprawa.
A teraz poproszę pana Tyberiusza o zaprezentowanie kandydatów na radnych z okręgu numer jeden, e, czyli z miasta Kartuzy.
Okręg numer jeden, czyli miasto Kartuzy. Najpierw przedstawię tutaj listę Komitetu Wyborczego Wyborczego Głos Mieszkańców. Miejsce numer jeden, moja skromna osoba, czyli Tyberiusz Krieger. Miejsce numer dwa, Aleksandra Pruszak. Miejsce numer trzy, Mirosław Karalus. Miejsce numer cztery, Mateusz Kurowski. Miejsce numer pięć, Natalia Dera. Miejsce numer sześć, Lucyna Landowska. Miejsce numer siedem, Katarzyna Kowalak. I miejsce ostatnie, numer osiem, pani Danuta Zaręba. To byli kandydaci Komitetu Wyborczego Głos Mieszkańców, a teraz przedstawię kandydatów Komitetu Wyborczego Wyborców Nasza Gmina Wspólna Sprawa. Miejsce numer jeden, Andrzej Pryczkowski. Miejsce numer dwa, Andrzej Borzestowski. Miejsce numer trzy, Tadeusz Golnau. Miejsce numer cztery, Katarzyna Konkol. Miejsce numer pięć, Sylwia Wydrowska. Miejsce numer sześć, Bogumiła Drewa. Miejsce numer siedem, Lilianna Bergau. I miejsce numer osiem, ostatnie, pan Witold Wojewódka. Dziękuję bardzo.
Więc Komitet Wyborczy Wyborców pierwszy. Nasza Gmina Wspólna Sprawa. Miejsce numer jeden, obecny radny pan Ryszard Duszyński. Miejsce numer dwa, Łukasz Rzękowicz, czyli moja osoba. Miejsce numer trzy, pani Dorota Celińska. Miejsce numer cztery, Jakub Guzior. Miejsce numer pięć, Irena Flisikowska. Miejsce numer sześć, Zuzanna Czap. Miejsce numer siedem, Monika Pryczkowska. Miejsce numer osiem, Tadeusz Celiński. Głos Mieszkańców to jest dla okręgu drugiego. Miejsce numer jeden, również obecny radny pan Mariusz Treder. Następnie miejsce numer dwa, pan Bartosz Kitowski. Miejsce numer trzy, Emilia Jeszka. Miejsce numer cztery, Agata Plichta. Miejsce numer pięć, Anita Rybakowska. Miejsce numer sześć, Jarosław Krieger. Miejsce numer siedem, Dawid Mering. Miejsce numer osiem, Patrycja Mielewczyk. Miejsce numer dziewięć, Michał Formela.
Miejsce pierwsze, radny powiatu kartuskiego, a także przede wszystkim nasz kandydat na burmistrza Kartuz, czyli pan Andrzej Bystron. Miejsce numer dwa, pan Marek Landowski. Miejsce numer trzy, pani Małgorzata Karolak. Miejsce numer cztery, pan Ireneusz Rybakowski. Miejsce numer pięć, pani Paulina Jeszka. Miejsce numer sześć, pani Natalia Bieluś-Formela. Miejsce numer siedem, pan Damian Syldatk.
I Komitet Wyborczy Wyborców Nasza Gmina Wspólna Sprawa. Miejsce numer jeden pan Tomasz Belgrał. Miejsce numer dwa pani Mirosława Bobkowska. Miejsce numer trzy pan Piotr Pryczkowski. Miejsce numer cztery pani Alina Burchardt. Miejsce numer pięć pani Sylwia Warczak. Miejsce numer sześć pani Joanna Doba. I miejsce numer siedem ostatni pan Damian Szymański.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym rozpocząć od tego, że chciałbym wyjaśnić, dlaczego głos mieszkańców. Głos mieszkańców, bo mieszkańcy mają decydować. Mieszkańcy mają wyznaczać trendy rozwoju i standardy dla naszej gminy. Nie jedna osoba, jak to się ma miejsce. E, uważam, że ponad wszystkim ważniejsi są mieszkańcy i dla mieszkańców my zostali, zostaniemy zatrudnieni i dla mieszkańców będę pracował. I o to właśnie proszę w naszym również spotkaniu inauguracyjnym. Nasze konkrety, moje konkrety to są konkrety mojego zespołu całego. Ja sam nic nie zrobię bez wsparcia tych osób. Ci osoby to jest trzon całego tematu. Zobaczcie Państwo, boiska, obiekty sportowe dostępne dla mieszkańców. Dzisiaj one są zamknięte, to trzeba zmienić. Nie może być coś takiego, że klucz jest niedostępny dla mieszkańca, a, a boisko zarasta. Więcej pieniędzy na sołectwa. Sołectwa mają współczynnik, który można zwiększyć i powinniśmy zwiększyć i to zrobimy. Drogi nie będą i chodniki nie będą to stumetrowe odcinki, czy dwustu maksymalnie. Będą to odcinki, które będą łączyły nasze punkty od punktu A do punktu B, aby był jakiś cel. Niech to będzie, nie wiem, przystanek jakiś yy, dla mieszkańca istotny, niech to będzie jakaś zatoczka, ale nie jakieś ślepe miejsce, które nie będzie prowadziło do celu. Kolejny punkt. Mamy więcej pieniędzy, jeżeli chodzi o ścieżki i te inwestycje związane na yy, połączenia rowerowo-piesze. Tych miejsc też będzie więcej. Połączymy nasze miasto ze sołectwami. Nie może być coś takiego, że w pewnym momencie do lasu dochodzi, a tłumaczenie różnego rodzaju, że nie można. Można, tylko jak się chce. Z nami Państwo osiągniemy ten cel. My to zrobimy. Ten czas na gadanie i na dywagację minął. Zobaczcie Państwo, rozbudowa światłowodu. Wszędzie na miejscach, w miejscowościach mniejszych nie ma światłowodu. Młodzież i my młodzi, dużo nas, wśród nas jest młodych, potrzebujemy ten światłowód. To jest informacja, to jest źródło do wiedzy. Dajmy możliwość każdemu sięgnąć po tą wiedzę. Sale wiejskie. Pan sołtys Kalisk trzyma miejsce, taką tabliczkę specjalnie celowo, bo u niego od roku sala jest zamknięta, słuchajcie. Ona musi być otwarta. Te sale, które będą, będą otwarte, będzie możliwość zrobienia uroczystości rodzinnych i otwórzmy się dla ludzi. Nie jesteśmy wbrew ludziom, tylko dla ludzi, zatrudnieni dla ludzi. Jeżeli chodzi o nawierzchnię deptaku, oczywista sytuacja, no trzeba ją zmienić, nie ma możliwości pudrowania, poprawimy jakość nawierzchnię. W jaki sposób? Śmiechem chyba jedynie. Wy, trzeba zmienić tą nawierzchnię. Obwodnica e, Kartuz, potrzebna jak powietrze do naszego miasta, jak Ja, e, informacja związana z przejazdem, czas przejazdu przez nasze miasto dzisiaj. Każdy z nas stoi na Wzgórzu Wolności, y, dziesięć minut, dwadzieścia to jest minimalnie do naszych szkół dojechać, to jest wielki kłopot. To trzeba zmienić. Budżet miejski, obywatelski, słuchajcie, osiedla muszą mieć możliwość z-, zdobywania pieniędzy i partycypowania tych pieniędzy w swoje, y, zadania, które stworzymy. My to stworzymy. Drogi w, w Kiełpinie, w, w Mirachowie, Staniszewie. Standard tych dróg jest, woła na pomstę do nieba. Zagłosujcie na nas, te drogi naprawdę się poprawią. Monitoring. W wielu miejscach są kamery, których jakość, słuchajcie, no można w domu nawet nie, trudno wykorzystać. One muszą być czytelne, ich piksele, ich jakość musi być, jak to się mówi, poprawiona i możliwość wykorzystywania. Niestety Wielki Brat jest w wielu miejscach, w, w miastach, na wsiach, musi też on być. Nie mogą być dewastowane przystanki lub nasze obiekty użyteczności publicznej. Niestety musimy o to dbać.
Deklarujemy tutaj wszyscy, że będziemy dbać o naszą gminę, bo tak jak nazwa komitetu jednego wskazuje, nasza gmina to wspólna sprawa, a będziemy się także wsłuchiwać w głos naszych mieszkańców, tak jak sugeruje nazwa drugiego komitetu wyborczego. Tak jak powiedziałem, idziemy tutaj ponad podziałami w jednym kierunku, aby ulepszać naszą gminę na lepsze w oparciu o te założenia i o te sprawy, które dla mieszkańców naszych są najistotniejsze.